Nienawidzę Warszawy i myślę, że ona mnie. Dlatego uciekam.
Miałem kolegę diabła, miałem bluzę młody Satan. Demon.
Uciekaj.
Hej, ucieka z tego miasta. Ona wie, co chciałem dostać, wysłała mi softa, kiedy stoję w korku. I akurat stoję obok gościa, który mnie rozpoznał w zielonym Dodge'u. Jak to możliwe? Kiedy specjalnie przyciemniłem szybę i to na tyle, że sam ledwo widzę. O, chciałbym być w domu. Chciałem podjechać, by pochodzić po sklepach. Wracam cały odjebany, ale sobie przypomniałem, że nienawidzę Warszawy. Myślę, że ona mnie, bo nie chce nas wypuścić.
Ona nie chce nas wypuścić. Nienawidzę Warszawy i myślę, że ona mnie.
Dlatego uciekamy. Szybka ucieczka z WWA!
WWA, Plac Trzech Krzyży, robią mi zdjęcia. Pytam się typa, o co tutaj chodzi? On mówi, że to się nazywa car spotting i potem wrzucamy te foty na profil. Mówię mu, wyślij na Insta te fotki. Już nie strzelam z pizdy i znikam, no sorki. Ale w Bydgoszczy car spotting to wytrych, walizka i komin. Jestem produktem chodnika, skutkiem otoczenia, wytworem podwórka. Najmniejszy pies najwięcej szczeka, wiem, bo sam też byłem szczeniak. Teraz siedzę na rozmowie z Uniwersalem i gadamy o moim ziomie. Odłożyłem swoje na bok, żeby pomóc ziomalom, dlatego milczeć, jak wrzucę, to opowiem. Bolek!
Nienawidzę Warszawy, myślę, że ona mnie, bo nie chce nas wypuścić.
Ona nie chce nas wypuścić. Nienawidzę Warszawy i myślę, że ona mnie.
Dlatego uciekamy. Szybka ucieczka z WW!
Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz, o, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochań. Popatrz, o, popatrz.
Miałem być zakochany w sobie, no i tak się stało. Nie zagrało mi coś w głowie, do każdego czułem żałość. Przemieniłem na diamenty, co z ust leciało. Nadal wiem, jak się prowadzić, nic nie robić i mieć siano. Popatrz, czterech gości nadal w to gra. Rekrutuję pacjentkę, by liczyła mi głaz. Bo nie piszę na kartę, bym wyciął cały las.
Nadal patrz na nas.
A ty patrz na nas, kiedy z życia robię movie. Wiem, że ona lubi róż, ale nie chodzi o tusi. W kubku mamy Grey Goose, niech nas policja nie budzi. A kiedy wchodzę w klub, robię zwód, żeby uderzyć mój dance. Nowa Kiki rzuca tym, kiedy liczy moje band. Nowe oprawki Celine, właśnie przyleciały z Friends. Moje stilo magnifique, mam na sobie nowy swag. Ledwo wstałem, a to nic, biorę 200.
Tyle gołdy w całym mieście. Nasz team outside, no bo mamy te pieniądze. Jak chcesz coś zarzucić, musisz złapać mnie za rękę. Ja coś zarzucę i cię złapię za coś jeszcze. Mam zdrowie, mam humor, wymień coś, czego mi brak. Ja nie przyjmę twoich rad i tak zrobię to na opak. Szafa pęka mi o drogi szmat, za mną drogi szmat. I jak kręcimy balet, nie ma miejsca tu dla opa.
Być zakochany w sobie, no i tak się stało. Zagrało mi coś w głowie, do każdego czułem żałość. Przemieniłem na diamenty, co z ust leciało. Nadal wiem, jak się prowadzić, nic nie robić i mieć siano. Popatrz, czterech gości nadal w to gra. Rekrutuję pacjentkę, by liczyła mi ład. Bo nie piszę na kartę, bym wyciął cały las. Nadal patrz na nas.
W naszym mieście więcej wody jest niż płynie wody w Nilu. Trzymamy się na fali, dla nas to sezon przypływu. Wydaję więcej na dziary niż ty zarobisz rok. I nie boję się przyszłości, no bo ciągle rośnie przychód. Na śnieg pada latem, nie martwię się o kasę. Nie przejmuję się czasem, on się boi, ona. Ja zostawiłem handel i zostawiłem hantle. Nie skończy się balet do mojego zgona.
Buja się cała sala, od lewej do prawej, to prawie jak katamaran. Tylko nie było plana. Oknem tyle stopni, aż spaliłem jak gara. Być zakochany w sobie, no i tak się stało. Zagrało mi coś w głowie, do każdego czułem żałość. Przemieniłem na diamenty, co z ust leciało. Nadal wiem, jak się prowadzić, nic nie robić i mieć siano. Popatrz, czterech gości nadal w to gra. Rekrutuję pacjentkę, by liczyła mi ład. Bo nie piszę na kartę, bym wyciął cały las. Nadal patrz na nas.
Yeah. Debiut, płytka, Pushing P, opijamy z Leo Mix. Dałam serce, dałam łzy, wszystko macie na CD. Blokowana, stopowana, teraz płynę jak Niagara. Czuję się jak trapstar, Polska Bear Baby. Zarapuję jak Jay-Z, robię papier z waszą queen. I rozpalę, i rozpalę całą scenę, robię dym. Yeah. Ruszam się jak trapstar. Yeah. Ruszam się jak trapstar. Spójrz na moje kroki, to ruch jak Milwaukee. Jestem jeszcze low-key. Jak widzisz moje kroki, wysyłasz mi emotki. No w sumie jesteś słodki. Spójrz na moje kroki, to ruch jak Milwaukee. Jestem jeszcze low-key. Jak widzisz moje kroki, wysyłasz mi emotki. No w sumie jesteś słodki. Mam plan, wielki świat, a w nim sama ja.
Wielki talent, a nie chowam go po samarach. Ty byś chciał się przytulać jak koala, a ja rapuję po godzinach jak Doja Cat. Co dzień robię muzę i tak w kółko. Układam tak jak puzzle, wers do wersu, potem studio. Układam tak jak puzzle, wers do wersu, potem studio. Co dzień robię muzę i tak w kółko. Ruszam się jak trapstar. Yeah. Ruszam się jak trapstar. Spójrz na moje kroki, to ruch jak Milwaukee. Jestem jeszcze low-key. Jak widzisz moje kroki, wysyłasz mi emotki. No w sumie jesteś słodki. Spójrz na moje kroki, to ruch jak Milwaukee. Jestem jeszcze low-key. Jak widzisz moje kroki, wysyłasz mi emotki. No w sumie jesteś słodki.
Ej, ej. Yo. Ponoć siano ludzi zmienia, nie mam nic do stracenia. Lewy pas, nowa BMA, nie mam nic do stracenia. 2CB i MDMA, nie mam nic do stracenia. Będzie słabo, to za kurwie złoty strzał, żeby sobie lekko dać. Daj, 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 daj. Nieważne co mi daj, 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 daj. Pojebany tak jak nikt, ona chce ten, nie powie nic. Wylewamy to za tych, co już nie mogą, a chcieli tak żyć. MVP. Dupa wielka jak... Dupa wielka jak u baby mamy, zobaczyła Paryż, no i się nie znamy, to za farsa, farsa. Bolą nogi od chodzenia z auta do auta. Typy chcą być jak my, to zapraszam do tańca. Albo w sumie to nie. Szkoda czasu, nie myślmy kutasów, ciebie kocha, a wybierze mnie. Lecę kurwa trzeci dzień i to żaden kłopot. Nie ma mnie, strasznie gdy wychodzę nocą. Ziomal ma zjebany łeb, nie chcę rzucić się pod pociąg. Jest kurwę źle, niech ktoś przyjdzie nas pomocą. Ponoć siano ludzi zmienia, nie mam nic do stracenia. Lewy pas, nowa BMA, nie mam nic do stracenia. 2CB i MDMA, nie mam nic do stracenia. Będzie słabo, to za kurwie złoty strzał, żeby sobie lekko dać. Daj, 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 daj. Nieważne co mi daj, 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 daj. Siano mi dzwoni i mówi, że nie mogę przestać. Ona wychodzi, bo była tylko by się przespać. Znowu za dużo, a miało być tylko na testach. Gdzie moje maniery wyżej dupa, no i lecz tak. Daj, mam dość, ale nie mogę przestać. All night cruising w S-class. Wiesz, że zostawię niesmak, bo byłaś pierwsza lepsza. Czuję te wszystkie pretensje, dawaj ich więcej, dawaj mi
Oni tu wpadli po pensję, jebać te kurwy, nie boję się. Marzę, by umrzeć na scenie, już raz to zrobiłem i tego nie zmienię. Nikt nie podał ręki, dziś sobie to cenię. Chcesz gadać, zejdź do mnie 3 metry pod ziemię. Kurwa mać. Bolą nogi od chodzenia z auta do auta. Typy chcą być jak my, to zapraszam do tańca. Albo w sumie to nie. Szkoda czasu, nie myśl kutasów ciebie kocha, a wybierze mnie. Ponoć siano ludzi zmienia, nie mam nic do stracenia. Lewy pas, nowa BMA, nie mam nic do stracenia. 2CB i MDMA, nie mam nic do stracenia. Będzie słabo, to za kurwie złoty strzał, żeby sobie lekko dać. Daj, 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 daj. Nieważne co mi daj, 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 daj.
Kupiłem mi gaz i torebkę, a chcesz się tylko pieprzyć. Powiedz mi, gdzie jesteś. Wyślij mi pineskę, bo stoję na barierce, a pode mną bardzo dużo pięter. Czemu szeptem, jeszcze obudzam sobie bestię, a zwykle dużo nie śpi. Dałem jej tabletkę i powiedziałem terapeucie: uwaga, kochałem dwie naraz, jedna nie wiedziała. Obie pokochały zielonego muscle cara. Zielona pikawa, po co się zakochałaś? I tak wyląduję w twoim Death Note. Wydarty papierek z moim imieniem, czarnym markerem. Zeszyt A4. W końcu czuję, że mi przeszło. Teraz mogę.